Biec do gwiazd, do gwiazd, niech gwiazdy biegną do mnie, nie chcę chwytać świat, gdy nie chcę iść pod wiatr, gdy wieje w dobrą stronę, w końcu mam swój czas, to tylko dobry moment, nie chcę biec do gwiazd, chcę biec do gwiazd.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was z tej strony Rafał z Detailing Ozon-Mat z Płocka. Niedziela, kolejny dzień pracy, z jednej pracy do drugiej. Pokazałem Wam taki środeczek Sea Spray. Auto oczywiście jest pokryte powłokami Nanolexa, ten górny pakiet S I trzy D B C, S I trzy D H D i dodatkowo po wysuszeniu auta położyliśmy Sea Spraya. Bardzo fajny środek, zabezpieczenie tak naprawdę w zależności jak to będzie użytkował, mył sześć dziewięć miesięcy. Także tak mniej więcej wygląda auto. Przepięknie zeszklone, wyciągnięcie, wyciągnięty szklisty połysk. Tak naprawdę mega szkło. Odpowiednik dawnego Sealanta z Nanolexa, spray Sealanta. Trwałość między sześć a dziewięć miesięcy. Dodatkowo zostały zabezpieczone jeszcze felgi. Felgi zostały zabezpieczone środeczkiem, to Wam zaraz pokażę jakim. Mega fajnie wyszło. No i oczywiście powłoka, która robi dla mnie furorę od pana Marcina Szkatuły.
Z O P T, to tam wiecie, znajdziecie na innych moich filmach. Bardzo też fajnie to wygląda, fajnie oponę nam konserwuje. Jest to powłoka, nietypowy tak naprawdę jakiś dressing. No i słuchajcie, przejdźmy do tego środka. Środek, którym zabezpieczyliśmy sobie felgi, to nanolexowy Sea-Splash. Kontaktu-, kontaktujcie się jak coś z Jakubem Matuszkiewiczem, u niego możecie to zakupywać w dobrych cenach. Nanolex, główny dystrybutor na Polskę. Słuchajcie, przeprowadziliśmy, nie patrzcie na butelki, ponieważ, e, wykończyła mi się butelka z Nanolexa, więc tu jest butelka akurat Kartykowskiego, Tar and Glue Removera, też jest całkiem niezły, ale nie tak dobry. Nanolexowy oczywiście, e, prewash używam do czyszczenia oraz, e, również zasadę. No, włączę te związki, jeżeli chodzi o czyszczenie opon. E, do czyszczenia felki, gumy używam, e, nanoleksowego środka do czyszczenia. Jest to koncentrat. E, zaraz Wam pokażę jaki. Więc słuchajcie, żeby nie było, wzięty. To jest oczywiście koncentrat siedemset pięćdziesiąt mililitrów, made in Germany. Nie robimy żadnej tu reklamy, ale jest bardzo fajny środek. No i tym czyścimy felgi. Professional Wheel Cleaner koncentrat. Bardzo fajnie się nim doczyszcza felgi, opony. Porównuję go z A D B L-owskim. No, są różne mieszane opinie. Moim zdaniem jeden i drugi jest całkiem niezły, ale jeden i drugi troszeczkę pozostawia inne, że tak powiem, wykończenie. Natomiast na koniec zawsze kończę tym nanolexowym, ponieważ bardzo fajnie trzymają się wszystkie powłoki i dressingi. Ten A D B L-owski potrafi zostawić gdzieniegdzie tam, nawet jak trzy cztery razy czyścimy oponę, potrafi zostawić gdzieś jakiś biały zaciek, nalot i na dressingach różnych tych woskowych szczególnie potrafi to dziwnie wyglądać. Dlatego zawsze sobie poziomuję tym środkiem, który Wam powiedziałem. I teraz słuchajcie, to co zrobię. Och, mam nadzieję, że to będzie widać. Nie do nieba, tylko tu. E, przepsiukam trochę oponę, znaczy felgę. Ona już jest umyta. Lekki strumień. Ten środek robi po prostu dla mnie furorę, niesamowitą furorę, jeżeli chodzi o zabezpieczenie felg. sześć osiem tygodni Wam trzyma na zimę, super akcja. Opłukujesz sobie, jak już przyczyścisz. No oczywiście nie musisz tego robić tak jak ja teraz, natomiast ja to zrobiłem gruntownie, żeby środek się przyjął dłużej. Natomiast nawet on jak już będzie sobie siedział, on ma już pewne podstawy, pewne fundamenty, żeby się trzymać. Część jego oczywiście się zniweluje, gdzieś tam się utleni, utraci podczas starcia klocków, e, hamulcowych również temperatura i tak dalej ma to również wysoki wpływ na działanie tych wszystkich środków zabezpieczających, no bo wiadomo, to nam topi, coś tam nam trze, coś tam nam gryzie, szczególnie sól drogowa i inne takie rzeczy na zimę. Ale bardzo fajny środek, robisz sobie tak naprawdę jeden, dwa, trzy takie strzały Odwracasz na drugą stronę. jeden, dwa, trzy, cztery strzały. I spójrz, co się dzieje już z tą felgą. Jak ona bardzo fajnie się przełamuje. Te kropelki jak się przełamują. Ja tu specjalnie psiuknę dla Ciebie, chociaż to już widać, jak ona się fajnie przełamuje, jak pociągniemy nawet. On robi taką białą tak naprawdę, jak mleko czasami się tak zachowuje. To znaczy, że środek bardzo fajnie się miesza z wodą. To jest na krzemie, rozcieńczony chyba na wodzie. Jakub to może wszystko sprostować poniżej, jak będzie chciał, bardzo proszę. No i mówię, zobaczcie, dużo nie psiuknęliśmy, a zobaczcie, jak on fajnie sobie działa. Gdzieś tam możecie, jak wam nie dojdzie, jeszcze sobie taką mgiełeczkę, naprawdę spójrzcie, jaka to jest delikatna mgła. Ja to psiuknę, wiem, że to jest marnotrawstwo, ale psiuknę, żeby wam to pokazać. Widzieliście, jaka to jest mgiełka. Także wydajność tego jest mega kosmiczna. No i co robimy? Obsiukujemy. Ja to obsiukam, pozwolicie. Felgę. I wysuszymy. Zobaczcie, jak fajnie działa, jak nam z tafli zrobił taki kropling bardzo fajny. I to jest mega śliska powierzchnia wam zostaje po tym środku. A, a fani śliskości oczywiście wiedzą doskonale o tym, że jeżeli są środki te krzemowe, szczególnie na felgach, i mają większą śliskość, to tak naprawdę powodują dużo szybsze oczyszczanie i mniejsze reagowanie tych wszystkich środków żrących na strukturze tej felgi, szczególnie wewnętrznej. Dobra, spójrzcie sobie, jak to wygląda, bo nie chcę, żeby film za długo trwał. Także bardzo fajny kropling. Wystarczy lekko dmuchnąć. I zobaczcie, tu już Wam generalnie odlatuje to wszystko. Więc ja wstawiam auto pod wiatę, osuszam felgę, opony, wstawiam do mojego pomieszczenia. Jeszcze raz spójrzcie, jak wygląda samochód. Bardzo fajnie zeszklony, felgi, wszystko doczyszczone na sezon letni, także zimówki założymy, a letnie zostaną u mnie i rano so, sobie właściciel odbierze auto. Mam nadzieję, że wstawi jakiś komentarz. A ja tu biorę się już w, tej, w tym momencie, auto wstawiam pod swoją magiczną wiatę. Trzy felgi, żeby nie było, mamy wyczyszczone. One już praktycznie przeschły, natomiast ta była jako pierwsza robiona. To widać, te dwie były równolegle robione, ponieważ pierwszą zrobiłem sobie próbę, jaki czas potrzebny jest na to, ażeby ją doprowadzić. Zauważyłem, że nie ma większego problemu z czyszczeniem i tak dalej, czyli przeprowadzając tą dekontaminację całej tej felgi do czyszczenia, żeby się środki przyjęły, żeby te powłoki się przyjęły. Te dwie już zrobiłem od razu. No trzech bym nie dał rady, więc czwartą kończę teraz, żeby Wam pokazać relatywnie również, jak to wygląda.
No i wrócę za jakąś, myślę, godzinkę. Na spokojnie obdmucham za pomocą tej makity. Tutaj, gdzie ta makitka moja jest? O, tutaj. Przepraszam, że tak krążę. Za ten, pomocą tej mojej makity obdmucham całą tą felgę. Osuszymy oponę, ranty. Mamy mikrofibrę jedną. Jedną mikrofibrą sobie działam. Tak naprawdę wysuszam to wszystko, wstawię, nagrzeję to pomieszczenie za chwilę. Przyszykuję e, auto e, pod wiatą, żeby zmienić oczywiście te e, felgi. I jak ogrzeję już te pomieszczenie, to wstawię te wszystkie cztery opony, a żeby się z godzinkę wygrzały. No i co zrobimy? No normalnie nałożymy, proszę ja Was, e, powłokę. No i zmienimy koła i to wszystko tam jeszcze czekają. Wam pokażę cztery koła e, od Opla. Mamy cztery koła od Opla. Także tak mniej więcej wyglądają. Mam nadzieję, że starczy mi czasu i baterii, że się nie rozładuje telefon, bo kręcę to z telefonu na gimbalu. Natomiast przy tym moim D J I Osmo Mobile dwa nie ma możliwości, żeby podpiąć e, telefon do ładowania z e, gimbala, z tego względu, że ta krawędź, w której jest e, telefon, po prostu fizycznie zasłania część sterująca gimbala, ale to nieważne, nie powinno to Was obchodzić. W każdym bądź razie biorę się za robotę, szykuję i mam nadzieję, że zdążę i powrócę do Was. Witajcie, słuchajcie, wracam. Mamy godzinę koło dziewiętnastej. Kręcąc materiał była godzina, żeby Was nie oszukać, trzynasta trzydzieści, może koło czternastej, pi razy oko razy drzwi. Więc mamy od czternastej średnio, to mamy piętnastą, szesnastą, siedemnastą, osiemnastą, dziewiętnastą. Tyle mi zajęło czasu domycie raz, dwa, trzy, czterech tych felg. Te poleciały w miarę szybko, one nie były brudne. Natomiast te były strasznie zafajdane, to oploskę. I widzicie, jeszcze sobie dosychają. Te już mamy dosuszone i to dosuszone całkiem nieźle. Suchutkie. Słychać. Zabezpieczone C. E, C finishem? Nie C finishem. Nie spray sealantem, przepraszam, ale już mi nazwy uciekają. Zaraz Wam powiem czym. Jak widzicie, C splashem. Pomyliłem go. E, miałem na myśli i final finisha, ale również i C finisha. Tych środków tutaj mam masę różnych, jak widzicie. I na krzemie mam oddzielone. Te bez krzemu ten, ale jadę generalnie testuję Nanolexa, bo ja siedzę w Nanolexie, jako pierwszy raz hołd, czapka z głów, super rzeczy. Mamy różne, również różne nowości, ale wracajmy do felg. Także C splashem. Dobra, wracamy do felg. Więc tak jak mówiłem, felga jest sucha, czysta.
Jest tutaj bardzo śliska po Sea Splashu. Tu macie jeszcze te trzy felgi, czyli w sumie zrobiłem osiem felg. Te naprawdę były kosmicznie brudne. I będziemy zmieniać za chwilę te opony, to znaczy nie tak za chwilę, bo gdzieś za półtorej godziny, myślę, że będzie koło godziny dwudziestej trzydzieści, jak wyjdę i będę zakładał koła, zmieniał na zimóweczki. A mamy w tej chwili tutaj temperaturkę, widzicie wilgotność trzydzieści parę procent i temperatura już oscyluje koło szesnastu. Na spokojnie mi się to nagrzewa, fajnie. Jest tu ciepło naprawdę. Zobaczmy, ile jest przy wejściu, pokazuje. Słuchajcie, pokazuje mi dwadzieścia i cztery, na zewnątrz trzynaście, niby trzy, ale to nie jest na zewnątrz, ponieważ ten pomiar temperatury jest tutaj od dołu. Mam różne takie pomiary i fajnie mi się to sprawdza, szczególnie przy powłokach. Ale dobra, wracamy do felg, właściwie to do opon. Powłokę kładę, wrócę jak już położę, bo szkoda czasu. Położę ją na zasadzie pędzelków. Ja nie stosuję gąbki, mi się lepiej pędzelkami kładzie, a zresztą jak je wmasuję, wetrę dobrze, to dłużej ta powłoka działa. Dobra, wracam za jakiś czas. Na razie. No witam. Więc minęło następne około dwudziestu pięciu minut, może pół godziny, nie mierzyłem czasu. Zaraz wam powiem. dwadzieścia cztery minuty minęło dokładnie. Zobaczcie. Powłoka położona na opony. Powłoka krzemowa jakaś tam krótka, szybka, na mokro położona na felgi. Widać, jak ona sobie fajnie dosycha. Tu gdzieniegdzie jeszcze widać takie niebieskie. O, to się wszystko ładnie wypoziomuje. Elegancko to sobie wszystko dosycha. Zajechane, nawet w rowkach. Widzicie? Także idę na zasłużony obiadek i spotkamy się już wieczorem, jak zmienię oponki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. To do usłyszenia. No witam, witam. Powłokę mamy wyłożoną. Zobaczcie sobie, jak fajnie ona wyszła. Oczywiście jest sucha. Nic się nam tutaj nie brudzi, nie czyści, nie przykleja. Mamy godzinę dwudziesta dwadzieścia cztery, tak jak Wam powiedziałem. Szykujemy opony. Mamy, znaczy całe koła, jedna, drugie, trzecie, czwarte. Opiszemy je jeszcze prawy przód, prawy tył, lewy przód, lewy tył. Ale najpierw przygotujemy sobie powietrze na osuszaczu z olejaczem.
sześć i dwa ustalone. Sprężone powietrze, kabelek i odkręcamy koła, ściągamy kapselki. Mamy tutaj taki ściągacz do tych kapsli, jakbyście szukali nasadki na śruby Caps Full. Przywiózł mi dzisiaj właściciel. siedemnaście dziewiętnaście, także wiadomo jaki rozmiar, różne są. I jedziemy, widzimy się za chwilę znowu. Słuchajcie, kapsle mam już zdjęte z większości, ale zobaczcie, dzięki takiemu bajerkowi, który tam widzieliście, no to jest po prostu rewelka. Wkładacie i kapsel wam schodzi. I wszystkie kapsle to jest zdjęcie koło dosłownie, ja wiem ilu, może dwóch minut na spokojnie, żeby nie porysować felg. Naprawdę. Patrzcie, jak to wszystko idzie. Już trzymamy. O, to nam coś. Mamy czwarty, coś nam ciężko siedział. No i ostatni z ostatniego koła też coś ciężko idzie, ale generalnie zaraz nam zejdzie. No i tak jak powiedziałem, zdjąłem, ale on tu, zobaczcie, cały aż się zafajtuszył. Trochę nam delikatnie ten plastik uszkodził, ale jeszcze fajnie ściąga. Także super gadżet. Polecam. Biorę się za podnoszenie i ściągam koła. No dobra, słuchajcie, jedno koło już. Teraz mamy dynamometr. Ustawię go na sto pięćdziesiąt niutonometrów. To i tak jest aż, wydaje mi się, w zanadrzu. I dokręcimy koła. Zmienię wszystkie i nie ma problemu. To, co zauważyłem, wiecie, to na chama, na klucz ktoś dokręcił wszystkie te koła. No i człowiek, który to robi, chyba nie ma generalnie świadomości tego, co robi, bo narobi ambarastu człowiekowi. Dobra, ustawię klucz i wracam. Więc tak jak powiedziałem, mamy ustawione na, ponieważ jest to cięższe auto, na sto pięćdziesiąt cztery i kręcimy. Tak powinno się generalnie dokręcać koła, ze względu na to, że później będziecie mieli problem gdzieś, jak złapiecie gumę z, dokręceń-, z odkręceniem tego, ponieważ ten mój klucz jest taki i on jest, żeby was nie oszukać, na siedemset. Ja miałem problem. Zaraz pójdę, zwiększę trochę ciśnienie, bo myślę, że ciśnienie ustawione za niskie, bo powinno być sześć, dwa, a chyba jest cztery osiem. Jak pobiera, więc jest za małe i nie ma siły dźwignąć, ale to też jest wina tego, że większość tych wszystkich wymieniaczy opon, czy tam znaczy, przepraszam, cały kół robi w taki sposób, że zapierdala tym kluczem, za przeproszeniem, na maksa, a później jest problem z odkręceniem. Macie gumę i jest problem, znaczy kluczem tym dynamometrycznym dokręcałem, a później przy was bierze i lekko dociąga kluczem, e, znaczy tym hydraulicznym kluczem zawala, a później tym dynamometrem lekko, żeby pstryknął. Tak się nie robi. Lepiej luźno wkręcić, a później generalnie wszystkie koła na dynamometr. Zawsze mamy tą pewność i zależność, że odkręcimy te koło, jak złapiemy gumę. Dobra. Jadę wszystkie koła, podsumujemy na koniec pracy. Dobra, słuchajcie, wracam. To jest trzecia fela. Tutaj mamy czwartą. Jak widzicie, też już montujemy. Powolutku opuścimy. Jest wstępnie przyłapane. Dobra, mamy opuszczone. Jeszcze jest w powietrzu. Trzyma nam delikatnie, znaczy nie w powietrzu, tylko trzyma nam na podnośniku. Całkiem nie opuściliśmy. Dokręcamy sto pięćdziesiąt cztery niutonometry. Wystarczająco. Śruby obczyszczone. Bo pozdrawiamy pana, który to dokręcał. Nie wiem, chyba przysunął dynamometr kluczem, nie dynamometrem, tylko pneumatykiem dla tirów to przykręcał. Mniejsza o większość, ale masakra. Także podsumowując, auto przygotowane na sezon zimowy, Volvo S dziewięćdziesiąt. Mam nadzieję, że właściciel wstawi jakiś sensowny komentarz po to, aby kanał się mógł dla Was rozwijać. Także pamiętajcie, że zabezpieczenie kół, felg, lakieru ważne, ale również ważne, żebyście mogli sobie te koła zdjąć, jak złapiecie gumę, a nie e, dosunięte jak nie wiem czym na maksa, a później ludzie mają problem i w trasie nie mogą kół odkręcić i zmienić. No niestety tak bywa. Jak masz jeszcze zestaw naprawczy i nie jest ostro rozwalone, to pół biedy, ale jak masz koło pełnowymiarowe czy dojazdówkę i nie możesz odkręcić śrub, to do kogo z tym pójdziesz? W szczerym polu, jak gdzieś jesteś. Także no, takie podsumowanie. Sezon zimowy rozpoczęty, Volvo przygotowane, lakier zabezpieczony, koła, felgi zabezpieczone, wnętrze wyczyszczone. Ogólnie czas taki średni pracy, no macie cała niedziela praktycznie od godziny jedenastej zaczęliśmy do godziny, zaraz Wam powiem, która jest, żeby nie było.
Obczyszczę jeszcze te felgi w środku, te letnie, i złożę, przeszykuję do sezonowania na zimę i temat będziemy mieli. Zobaczcie, dwudziesta pierwsza trzydzieści pięć, film wstawię koło dwudziestej drugiej i nie wiem, jak go nazwę, ale podsumowanie. Ogólnie, tak jak powiedziałem, Volvo przygotowane, Nanolex się broni, ja tu nie muszę mówić. Koła od Opla mamy też już dla właściciela wyczyszczone. Jeszcze zrobimy jakiś dressing, może tą powłokę, a może G, może G-Technika się zastanawiam jeszcze. Nie wiem, zobaczymy. Też będą sezonowane i letnie ranty wyczyścimy i będą też złożone. Także słuchajcie, detailing powoli, powolutku, małymi kroczkami w tych ciężkich chwilach jakoś tam sobie dajemy radę. Detailing to moja pasja, ja z tego nie żyję, mówię od razu, może dlatego mam takie luźne podejście, ale dla tych młodych, którzy chcą, oglądajcie sobie te poradniki, przyda się Wam. Nikt nie zaczynał z tych potężnych studii czy hal, że tak powiem, detailingowych, wielostanowiskowych od nie wiadomo czego. Zaczynał od właśnie garaży. Ja mam małe takie studyjko garażowe i jestem z tego zadowolony. Także jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapę, suba w górę, przekazujcie ten kanał, a żeby szedł dalej. Od czegoś trzeba zacząć. No i to wszystko. Test typowo konsumencki. Pozdrawiam Was z tej strony późnym wieczornym, późnym wieczorem w niedzielę. Rafał z Detailing Ozon-Mat Płock. Trzymajcie się. Cześć.